Agnieszka Kozłowska-Rajewicz, koordynatorka Grupy Europejskiej Partii Ludowej w Komisji Praw Kobiet i Równouprawnienia. Propagatorka działań na rzecz równych praw kobiet i mężczyzn. Współtwórczyni dyrektywy Unii Europejskiej dotyczącej godzenia ról rodzinnych i zawodowych.
Chciałam być w miejscu, gdzie to, czym się zajmuję w Polsce, jest ważne. I to była na pewno jedna z motywacji, żeby wystartować do Parlamentu Europejskiego.
Agnieszka Kozłowska-Rajewicz. 5 lat w Parlamencie Europejskim.
Główną osią mojej aktywności tutaj była oczywiście Komisja FEMM, Komisja do Spraw Kobiet i Równouprawnienia. I skupiałam się generalnie na tym, jak kobiety funkcjonują na rynku pracy, bo to jest taki obszar, który łączy i można go jakby realizować, czy coś w nim robić z perspektywy dwóch komisji, i Komisji FEMM, i Komisji Employment. Again, recommend to vote in favor at the end as a group. If somebody, some individuals need to make different decision.
Jeśli Agnieszka ma jakieś zdanie, to zawsze je mówi i wyraźnie je promuje. To dobrze, bo niczego przed sobą nie ukrywamy. Potrafi też przekonywać do swoich racji. A równocześnie jest bardzo elastyczna, jeśli widzi, że ktoś ma swoje racje. One są bardzo ważne dla nas wszystkich, dla Europy, a zwłaszcza dla takiej sprawy jak równość.
Najważniejsze, co ma szansę się skończyć, to jest dyrektywa dotycząca godzenia ról. Nad tą dyrektywą pracowaliśmy praktycznie przez całą kadencję. W praktyce ona mówi o prawie do urlopu rodzicielskiego dla ojca i matki. Chodzi o indywidualne prawo do urlopu, 4 miesiące dla ojca, 4 miesiące dla matki, z których to części 2 miesiące byłyby zamienialne, a 2 nie. Tylko dla ojca, tylko dla matki.
Avec Agnieszka Kozłowska, nous avons travaillé toutes les deux pour remporter le succès sur la nouvelle directive équilibre vie familiale.
Razem z Agnieszką Kozłowską-Rajewicz pracowałyśmy, żeby osiągnąć porozumienie w sprawie nowej dyrektywy dotyczącej życia zawodowego i rodzinnego. Kobiety mają utrudnione robienie kariery i gorsze pensje.
Notre combat était important parce que nous y croyons à cette égalité entre les hommes.
Ponadto kobiety mają średnio o 39% mniejsze zarobki niż mężczyźni.
Une femme gagne 39.
Jest to wielki problem polityczny, ekonomiczny i socjalny.
C'est un vrai problème politique, c'est un vrai problème économique et c'est un vrai problème social.
Ani ja, ani Agnieszka nie chcemy takiej sytuacji.
Ni Agnieszka, ni moi ne voulons de cette situation.
The Work-Life Balance Directive will concretely, positively impact the lives of citizens across the European Union.
Work-Life Balance Directive pozytywnie wpływa na życie mieszkańców Unii Europejskiej.
It is an ambitious law.
Jest to ambitne prawo, które pokazuje, że jesteśmy w stanie odnieść sukces i uwzględnić ważne problemy społeczne w procesie legislacyjnym.
It shows that we are capable of succeeding in addressing important social issues through EU legislation.
W czasie tych działań Agnieszka Kozłowska była kluczową osobą.
Throughout this process, Agnieszka Kozłowska-Rajewicz was instrumental.
Pod jej przewodnictwem ten dokument przeszedł drogę do Komisji Praw Kobiet i Równouprawnienia.
It was under her leadership that this file made its way through the FEMM Committee, and she was very crucial in the negotiations with the Council.
Jej rola była kluczowa w negocjacjach. Dzięki Agnieszce osiągnęliśmy świetne rezultaty.
Because of Agnieszka, we have achieved this extraordinary result.
Agnieszka to osoba, która całym sercem walczyła o prawa kobiet, o wszystkie kwestie równościowe, o ludzi o innej orientacji seksualnej i była bardzo merytoryczna w tych swoich działaniach.
Ja jestem koordynatorką Komisji FEMM, czyli ustalam, jak grupa ma głosować w odniesieniu do raportów Komisji FEMM. One są bardzo kontrowersyjne, wywołują nieustające dyskusje w grupie. I pierwszym moim zadaniem, które wykonuję, jest szukanie konsensusu, znalezienie takiego pola, które przekona większość, żebyśmy mogli powiedzieć, niektórzy z nas zagłosują inaczej, ale co do zasady jesteśmy za, albo niektórzy zagłosują inaczej, ale co do zasady jesteśmy przeciw. Natomiast kiedy nie można tego konsensusu znaleźć, to wtedy proponuję free vote. I oczywiście wchodzę w ciągłe spory z moimi kolegami z prawej części grupy politycznej i przeważnie, muszę się pochwalić, te spory wygrywam.
Agnieszka has been a very important asset in the FEMM committee because she is a very progressive lady.
Agnieszka była cennym nabytkiem w naszej komisji, ponieważ jest bardzo postępową kobietą, która uważa, że Europa musi iść do przodu ze sprawiedliwymi, równymi prawami.
She thinks the way Europe has to move forward, that is, with equitable rights. There is no question on gender equality for in her mind, because we are all the same.
W jej rozumowaniu nie istnieje kwestia równości płci, ponieważ jesteśmy wszyscy tacy sami.
There is women, there is men, but for her, in her mind, she works for all citizens alike, regardless of their sex, gender.
Są mężczyźni i kobiety, ale ona pracuje dla wszystkich mieszkańców jednakowo, niezależnie od ich płci. Więc myślę, że w takiej komisji jak ta, która zajmuje się prawami kobiet, ważne jest, by był ktoś taki jak ona ze swoimi pomysłami i wartościami.
So I think that in such a committee as this one, as the Committee for FEMM, it's important you have someone with her thoughts, with her ideals, and with her values.
Nigdy chyba wcześniej nie zdarzyło się, aby w tak krótkim czasie wypracować sobie pozycję, która pozwoliła wygrać wybory na funkcję koordynatora największej grupy politycznej w Parlamencie Europejskim, jaką jest Europejska Partia Ludowa.
Agnieszka została koordynatorem Komisji Praw Kobiet i Równouprawnienia i tam się fantastycznie spełnia, realizując projekty, raporty, pracując nad raportami, które są szalenie ważne dla rodzin.
So Mrs. Kozłowska-Rajewicz has been my coordinator for 2 years now. It has been a pleasure working with her, as she's a very dedicated and highly professional person.
Pani Kozłowska-Rajewicz jest moim koordynatorem od 2 lat. Praca z nią to była przyjemność. Jest bardzo oddaną i profesjonalną osobą.
She knows very well and she masters the subject she deals with.
Zna dobrze temat, którym się zajmuje.
As an example, we worked very close together on the Work-Life Balance Directive, where she managed and with the EPP to give 5 days paternity leave to fathers, 4 months paid non-transferable parental leave for both parents, and also a carer's leave for persons to care for their children or their elderly.
Jako przykład podam, że pracowałyśmy ze sobą ściśle przy projekcie Work-Life Balance Directive, przy dyrektywie dotyczącej godzenia życia rodzinnego z zawodowym. Udało się przyznać ojcom 5-dniowy urlop tacierzyński, a także 4 miesiące płatnego, niezbywalnego urlopu rodzicielskiego dla obojga rodziców oraz dla osób zajmujących się dziećmi lub osobami starszymi.
Jestem zadowolona i odczuwam satysfakcję, jeżeli chodzi o te kwestie, którymi zajmowałam się przez 5 lat w parlamencie, że udało się wprowadzić do mainstreamu w naszej grupie politycznej, w EPP, kwestie praw kobiet. Że tymi tematami zajmowaliśmy się częściej, że wypracowaliśmy oficjalną politykę w tym zakresie. Mieliśmy takie polityki, wydrukowane broszury na temat tego, jakie jest nasze stanowisko, jeżeli chodzi o ochronę środowiska, jeżeli chodzi o politykę zdrowotną, a nie było czegoś takiego, jeżeli chodzi o prawa kobiet. Teraz jest, więc to jest po prostu jeden z działów politycznych, tak jak każdy inny.
It is a great honor for me to work together with a leading member of the European Parliament, Agnieszka Kozłowska-Rajewicz.
To jest wielki zaszczyt dla mnie, żeby pracować z Agnieszką Kozłowską, która jest członkiem Parlamentu Europejskiego. Jest ona kobietą bardzo charyzmatyczną oraz ważnym członkiem parlamentu, co daje świetne rezultaty w jej pracy zarówno w Komisji Zatrudnienia i Spraw Socjalnych, jak i w Komisji Praw Kobiet i Równouprawnienia, których jest członkiem.
She is a charismatic lady, as well as a very strong member of the Parliament, which brings great results in her work.
Agnieszkę poznałem jeszcze w Sejmie, w polskim Sejmie, jako koleżankę klubu Platformy Obywatelskiej, a już za chwilę potem panią minister do spraw równouprawnienia. No i tutaj rzeczywiście ta nasza współpraca zaczęła się bardzo konkretnie. Pamiętam pierwsze spotkania z rodzicami, z opiekunami osób niepełnosprawnych, ale też wsparcie ze strony Agnieszki dla kwestii śląskiego języka regionalnego. Polityka społeczna to jest to, co zawsze nas bezpośrednio łączyło i cieszę się, że udało się to przenieść również tutaj, do Parlamentu Europejskiego.
Pracowałam w pewnym dość wąskim obszarze w polityce. On był w Polsce niedoceniany. Chciałam być w miejscu, gdzie prawa kobiet, kwestia równości, traktowania mniejszości, w ogóle cały ten dział polityki równościowej, gdzie jest traktowany normalnie, jak każdy inny dział polityki. Polska polityka przez kolejne generacje, kolejne rządy, kolejne partie, które się tym zajmowały, nie docenia tego wątku międzynarodowego, nie rozumie, jak bardzo ważne jest to, żebyśmy rozumieli ten szerszy kontekst, w którym chcąc nie chcąc uczestniczymy i który bardzo silnie wpływa na to, co się dzieje u nas w kraju.
Agnieszka stworzyła taką przestrzeń, gdzie miały okazję spotkać się osoby, które na co dzień się nie spotykają. I to rzeczywiście jest duża wartość, nie tylko dlatego, że funkcjonują w różnych środowiskach, ale też dlatego, że różnie myślą. I taką przestrzenią, gdzie uczyliśmy się trochę rozmowy, nie do końca formalnej, ale też nie kuluarowej, to były spotkania w ramach śniadań.
Cześć, dzień dobry, cześć.
Szacuje się, że w sumie w tej chwili w całym świecie około 70 milionów ludzi jest pozbawionych dachu nad głową. I te 70 milionów ludzi szuka lub będzie szukało w najbliższym czasie swojego miejsca na ziemi.
Spotykałam tam ludzi, których dobrze znam i z działki naukowej, i edukacyjnej, i z działki społecznej, ale spotykałam też ludzi, którzy pełnią kluczowe role w różnych urzędach, w różnych organizacjach, do których prawdopodobnie nigdy bym nie trafiła. Okazywało się, że na tych spotkaniach mamy wspólne tematy, ale też wspólne pole do działania.
W języku unijnej nowomowy operujemy pewnymi kategoriami pojęć i w ogóle się nie używa słowa problem, tylko się mówi wyzwanie. Te dyskusje były bardzo owocne, dobrze je wspominam i dużo też przyniosły mnie jako parlamentarzystce, bo mogłam użyć tych argumentów, które padały podczas tych dyskusji, kiedy w parlamencie, kiedy toczyliśmy spory czy debaty na ten temat.
Możemy mówić o narodzinach takiej tradycji, idei emancypacji w XIX wieku. W początkach ruchu emancypacyjnego kobiety skupiły się na takich koniecznościach życiowych. W pierwszej kolejności prawo do edukacji, zbliżonej do edukacji mężczyzn, ponieważ dziewczynki były edukowane zupełnie inaczej, były uczone w sposób kompletnie nieprzydatny do normalnego życia, zajmowania jakiejś pozycji w społeczeństwie.
Te lata, kiedy Agnieszka pracowała w Europarlamencie, to był ten czas, kiedy w Polsce kobiety przygotowywały się do świętowania i do zaznaczenia tej niezwykłej daty związanej z wywalczeniem praw wyborczych. W 2018 roku była kulminacja i kumulacja różnych działań, ale to rzeczywiście trwało od dawna. To wiązało się też z wieloma różnymi projektami herstorycznymi.
Jaką pierwszą taką wyrazistą postać możemy wymienić Narcyzę Żmichowską, ale jeszcze bardziej wyrazistą, taką rzeczywiście matką ruchu emancypacyjnego była Eliza Orzeszkowa. Kwestia kobieca nie była kwestią przeciwko mężczyznom, nie była obok kwestii odzyskania niepodległości, ale była jak najbardziej kwestią niepodległościową i patriotyczną.
Zorganizowaliśmy cały cykl konferencji dotyczących funkcjonowania kobiet, kobiet sportowczyń na przykład. Mówiliśmy też o historii kobiet, o kobietach w historii.
Szybko, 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 szybko. Przyspiesz, lewa wyżej, lewa wyżej.
Chciałam też przy okazji, bo miałam takie możliwości, promować te aktywności, które są, w których dziewczyny i kobiety mają najbardziej pod górkę, a więc sport kobiecy, piłka nożna kobieca. Przecież współzorganizowaliśmy czy współorganizowaliśmy z miastem Poznań Ligę Orliczek.
Piłka nożna kobiet czy futsal kobiet wymaga bardzo dużego wsparcia. Uważam, że kobiety mają trudniej w sporcie. Ten sport jest mniej medialny, mniej dofinansowany. To, co mają kobiety, czego nie mają mężczyźni, to jest to, że one nie kalkulują. Tam u nich nie ma czegoś, jakby tak powiedzieć, na pół gwizdka. Tam jest wszystko robione na 100%. Obojętnie, czy te pieniądze są, czy tych pieniędzy nie ma. One wkładają w to całe serce i tutaj nie ma jakiejkolwiek kalkulacji, że nie dostanę pieniędzy, no to nie zagram. One grają pomimo tego, że tych pieniędzy nie ma.
Każdy europarlamentarzysta ma możliwość zorganizować wystawę. Ja zdecydowałam się pokazać wojnę na Ukrainie. Bardzo zależało mi, to był początek kadencji, kiedy ten problem bardzo widoczny u nas w Polsce i rozumiany, mam wrażenie, nie był rozumiany i nie był widoczny z perspektywy Parlamentu Europejskiego. To były wielkoformatowe zdjęcia Andrusieczki, który dostał wielokrotnie nagrody za swoje reportaże. Wystawa się obiła szerokim echem w parlamencie. Dużo osób ją zobaczyło, widzieli ją ukraińscy dyplomaci i była bardzo zauważona i doceniona. Ale fajnie, fajni młodzi ludzie, super.
Hi, I'm Dalia from Lithuania.
I'm Asad Tafal from Palestine.
My name is Hamsika, Hamsika Parimi. I'm from India. My name is Cassandra. I'm from Germany.
My name is Jorge Jesus Chavero Garcia.
I'm Loretta Shengelia. I'm from Georgia.
Akademia Kreatywnego Rozwoju to była taka nasza inicjatywa wieloletnia, w której organizowaliśmy różnego rodzaju konkursy, przedsięwzięcia dla młodych ludzi. Zachęcaliśmy ich, żeby w tym uczestniczyli. Przede wszystkim to były takie tematy dotyczące otwartości, życia w różnorodnym społeczeństwie. Także mieliśmy studentów, cudzoziemców na przykład, którzy w tym uczestniczyli. I laureaci tych projektów, ci, którzy przygotowywali najfajniejsze propozycje, jechali potem w nagrodę do Brukseli. Parlament Europejski co roku przyznaje Europejską Nagrodę Obywatelską. Każdy parlamentarzysta ma prawo zgłosić jednego kandydata. To może być organizacja pozarządowa albo osoba. Ja co roku zgłaszałam kogoś do tej nagrody i trzykrotnie udało się tym nominatom zdobyć Nagrodę Obywatelską. To była organizacja Barka, to była pani Aleksandra Banasiak, bohaterka Poznańskiego Czerwca i był Jurek Owsiak i jego Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Takie uznanie nas na forum europejskim no, dodaje sił nie tylko nam, ale również tym, którym pomagamy, bo to pokazuje, że ktoś wierzy w te rozwiązania, że te rozwiązania są skuteczne i to jakby wydobywa na światło dzienne. Więc my mieliśmy potem jeszcze wiele i cały czas mamy kontaktów właśnie z różnych krajów europejskich i to nie tylko są kontakty, które dotyczą tego, że tam są Polacy, tylko żeby te rozwiązania wdrożyć też w te systemy, które są w różnych krajach. A to jest system, że ten, który upadł, podnosi się i pomaga kolejnemu w potrzebie.
Ta praca jest bardzo wymagająca. Przede wszystkim pożera czas, wymaga bycia w wielu miejscach. Na życie pozazawodowe zostaje bardzo mało czasu. To na pewno była ta trochę ciemniejsza strona pobytu w Brukseli. Także na życie takie prywatne zostają tylko wieczory i trzeba mieć bardzo dobrze zorganizowaną hierarchię, żeby nic nie stracić albo żeby jak najmniej stracić w tej sytuacji. Ja wszystkie popołudnia, wszystkie jakie tylko mogłam, spędzałam w domu, tak żebym miała jak największy kontakt ze swoim synem. Mój syn chodził do szkoły europejskiej, w której uczył się w 3 językach, teraz zdaje maturę, więc idealnie wpisał się w ten cykl kształcenia, także razem jakby kończymy tę kadencję.
Agnieszka Kozłowska-Rajewicz to kobieta fascynująca, inteligentna, pracowita.
To osoba niezwykle ciepła, mądra, sympatyczna, ogromnie pracowita, a jednocześnie otwarta na wszystkie nowe wyzwania.
Jest bardzo odpowiedzialnym politykiem, pracowitym, skutecznym i potrafiącym słuchać ludzi.
Merytoryka, otwartość, uśmiech, koleżeńskość, wielkie serce.
To kobieta bardzo dobrze zorganizowana, która precyzyjnie określa swoje cele, zdeterminowana, żeby je osiągać. Ja jestem szczęśliwy, że to są naprawdę dobre cele.
Kończę tę kadencję z poczuciem satysfakcji. Zrobiłam wszystko, co było możliwe w tym obszarze, w którym pracowałam. Mam fantastyczny zespół i w Poznaniu, i w Brukseli. Ludzi, którzy są moimi doradcami, pracownikami, współpracownikami i wszystkie nasze projekty, które realizowaliśmy, których było bardzo dużo i nie było na nie bardzo dużo czasu, wystarczająco czasu, zrobiliśmy najlepiej, jak można było w tych okolicznościach.
Agnieszka Kozłowska-Rajewicz. 5 lat w Parlamencie Europejskim.
Można? Okay. Z którego wychodzą wejścia do sal. Dzień dobry. Stoimy na korytarzu, gdzie odbywają się bardzo ważne głosowania, bardzo ważne... Nie wiem.